Wracamy już na lotnisko.
Nie chcemy jechać. Za krótko w Londynie. Musimy następnym razem, no z minimum tydzień, nie?
Justin leci. K S F M. K S F M to jest najlepsze radio, myślę. W sensie tutaj i w Stanach, nie? Dzisiaj było taki trudny dzień, żeby wstać.
<laughs> Przyjechaliśmy na lotnisko, lecimy ze Stansted, także żegnamy się z Krzychem. Krzychu, dzięki za podwózkę, pa!
Na razie.
I uciekamy.
Wpadliśmy coś zjeść, gate otwierają za trzydzieści minut. I lecimy godzinkę piętnaście, godzinkę dziesięć, coś takiego, nie pamiętam dokładnie.
Coś takiego. Ale to, to był stres. Boże, jak pięknie.
Bo stres, że nie zdążymy, no tak czekamy.
O, tu mamy tablicę, ja mówię. <laughs> Patrz, jest Edynburg, no.
Trochę zmęczeni, ale dajemy radę. W ogóle zmęczyliśmy tym stresem takim, że nie zdążymy i w ogóle, ale zdążyliśmy jednak. Ale jakbyśmy nie zdążyli, to byśmy zostali na dłużej. Bo Londyn w trzy dni to jest bardzo mało czasu.
I przyleciał nasz samolot dwie godziny opóźniony. Moja siostra sprawdzała podobno od, od rana już jest spóźniony dwie godziny, więc jak lata między Edynburgiem a Londynem, to cały czas jest spóźniony dwie godziny. Więc i my musieliśmy poczekać. Dobrze, że zdążyliśmy, bo myślałam, że nie zdążymy, bo troszkę byliśmy na styk. Ale trochę mnie wkurzyło, że tak czekamy, czekamy. No także Darek poszedł, zaraz wraca i będziemy, czekamy aż ludzie wysiądą i będziemy powoli tam siadać.
I never claimed I never made it up. I just said it.
Hej ho, hej ho, jesteśmy w Szkocji. No chodź tu do vloga.
To zdjęcie sobie muszę zrobić też.
Jesteśmy w Szkocji i robimy selfie.
<laughs>
Hej ho, idziemy na Carl Calton Hill?
Calton Hill.
Calton Hill. Czyli?
Czyli na bardzo ładne wzgórze widokowe.
Okej. Okay.
Life is so lonely, baby. Life is so lonely, baby. Life is so lonely, baby. I've been loving you, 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 baby.
E, kochani, przepraszamy was za same widoki, ale tutaj po prostu <laughs> same widoki. Więc chodzimy sobie, spacerujemy i nagrywamy. I się z wami dzielimy.
Bill Harding's advertised products that nobody needs. Felt angry from Manchester rats about all the repeats on T V. Computer terminal reports some gain, value of copper and tin. American businessmen snap up and got price of a hospital wing. And nothing ever happens. Nothing happens at all.
To jest Graveyard Bobby i to jest pies, który czekał na swojego właściciela i się nie doczekał. Jak w każdym chyba mieście jest piesek albo kotek, który czekał, czekał, czekał. Nie wiemy, ile w tym prawdy, ale pewnie w każdym mieście był taki piesek.
Tam macie historię napisaną.
Uuu.
Mam groby tysiąc pięćset osiemdziesiąty pierwszy rok. Wow. Zobaczcie, to jest normalnie cmentarz, a tutaj ludzie mają widok na cmentarz od razu. Taki się wygłupia czasem.
Ciup.
Czasem trzeba się powygłupiać. Nie zawsze trzeba być takim poważnym.
Ja się zawsze wygłupiam poza kamerą.
Takim sztyw-, sztywnym i poważnym na tych filmach.
<laughs> Ja zawsze się wygłupiam, co?
No.
Mm.
Kocham cię. Wiecie, jak ją kocham? Mocno.
Tak mocno? Pokaż.
Mocno. Mocno.
Się ścisnął, byś wybuchła. Jak się minął dzień?
Grzeje się tu.
Zimno było dzisiaj.
Właśnie się wykąpałam i tutaj siedzę pod kocykiem. Bardzo fajnie minął. Edynburg jest piękny. Dziś przejechaliśmy kawał miasta. Trochę spacerowaliśmy. Znowu zrobiliśmy osiem kilometrów, więc codziennie robimy spore. Ja bo przed chwilą sprawdzałam.
Okej, spadamy łobuzy. Love you, bye!